Witam, witam wszystkich serdecznie w FIFA 20 demo. Możemy już przetestować najnowszą odsłonę FIFA. Jest dostępna na PC, Xbox One i PS4, na PC oczywiście na Originie. No i powiem wam, że bardzo, bardzo czekam, zwłaszcza na ten tryb Volta, który mogłem sobie ograć na Gamescomie, ale też nie nagrywałem jakichś materiałów, gdyż tam głównie na Battlefronta jechałem właśnie z Electronic Arts, ale chwilkę zagrałem i bardzo, bardzo mi przypadła do gustu właśnie ta rozgrywka. I teraz tak, myślę, że zagramy sobie właśnie tą Voltę, może później szybki mecz, ale oczywiście jeśli będzie już premiera, no to będziemy grali na streamie. Wbijajcie na streama. 19, jeśli się nie mylę, będzie już w Accessie, czyli będzie można już sobie grać w pełną wersję, a 27 jest pełna wersja taka oficjalna, bez Access, Origin czy Premier, to jest dokładnie ta usługa, ta w pakiecie wyżej. No i teraz zobaczmy, co się dzieje, bo Voltę włączyłem pierwszy raz. Okej. No to chyba takie przedstawienie po prostu, jak wbijamy do gry. Ale powiem wam, że ta Volta, fajne urozmaicenie. Fajnie, że wraca jakby ta FIFA Street, chociaż tu jest takie bardziej futsalowe to, ale bardzo spoko, bardzo spoko. Tam można grać 3 na 3, chyba 4 na 4 i 5 na 5. Będzie też taki tryb kariery, więc dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć coś takiego jak tryb kariery właśnie w tej Volcie. Dajcie łapę, jeśli będzie 300 łapeczek, to myślę, że można rozważyć taki tryb. No i tu mamy właśnie takie uliczne jakby zmagania, ale spoko, naprawdę spoko, coś nowego. I fajnie się tutaj gra, fajnie się tutaj gra. Na pewno będziemy łupać na przykład w całym teamie, trzech, dlaczego nie? Bardzo spoko. Ale tak jak właśnie oglądałem ten początek, to takie bardzo jakby nowoczesne, nie? Takie instagramowe. Skupione też na jakichś social mediach, więc no takie współczesne. Niech będzie fajna rozgrywka i mistyka.
Zo beginnen met de wedstrijd. Maar eerst wil ik wat meer van jullie horen.
No i gramy sobie na takich małych boiskach.
Zorg dat heel Amsterdam je hoort.
Limit goli 4. Czyli do 4 gramy. Volta.
Tu jakieś opcje. I gramy w trójkę, tak? Kurczę. Ale tu widzę, że jest jakiś samouczek na razie, to bym musiał wyłączyć, ale dobra. Niech będzie. Ale fajnie, naprawdę fajnie się gra. I teraz oczywiście bramkarz lotny. No, trzeba tutaj odbierać. Nie wiem, czy sobie nie wyłączyć tego, ale naprawdę spoko. Triki to praktycznie same idą. Ach, będzie bramka. Nie trafił? Ach, trafił. Dobra, ja sobie wyłączę, wiecie co? Te podpowiedzi. Trener. Ukryj. Dobra.
De bal rolt. 1-0.
Pierwsza brameczka niestety dla rywala, ale no spoko.
Ze loeren hier op de gelijkmaker.
Fajnie się gra już tak u siebie. A, tu jest podanie dalekie, czyli tu będzie strzał. Dobra. Ach, kurczę. Tam tak mu bym wysunął, już by było. Dobra, spróbujemy strzelić. <laughs> No i gol. Spoko. O i tu jest taki jakby właśnie z telefonu. Takie typowo instagramowe mi się to wydaje wszystko.
Daar gaan we weer.
Okej. Już nie można tak wychodzić bramkarzem. Dobra.
Dat schot wordt gekraakt.
Kurde no. Trzeba będzie jakieś triki porobić, ale chciałem teraz od razu bramkę strzelić. Ojej, ale buda.
En die brengt zo'n voorsprong.
No super. Super, fajnie się gra. Ja tutaj mogę coś nagrywać? Chyba nie. A nie, teraz replay właśnie dałem. Spoko.
2-1, daar gaan we.
Właśnie też tam było takie boisko, gdzie można było sobie zrobić zdjęcie na Instagramie. Kto obserwował, to mamy z Osusem. Z biblioteką Osus, ale wiecie co, no fajnie się gra.
Dat is een prima tackle.
Ach. No, i tu będziemy mieli taką gwiazdę jedną w tym trybie kariery. Uuu! I będziemy tutaj właśnie grać tą woltę. No super, mi się podoba. Takie szybkie rozgrywki. I tu do 4 gramy, czy mi się wydaje?
Nou, nog eentje en ze hebben gewonnen.
Lekker!
No i będzie bramka. <laughs> I co, i chyba koniec, bo tam było do 4. To mogę replay jakiś?
Oké, Amsterdam.
Koniec.
Jullie net gehoord heftig aan toe allemaal. De spelers hebben echt alles gegeven.
Czyli tutaj sobie limit do 4, a czy będę mógł sobie ustawić jakieś inne opcje?
Dus laat nog één keer.
Ceny 10. Dalej, zobaczmy. Tutaj mamy nowości. Nowe funkcje rozgrywki. Dobra. Nowości w Ultimate'a nigdy nie gram i nie będę grał. I w trybie kariery, no to też w sumie się nie znam. I tryb Volta. 27. No i tu można kupić. No i spoko. Nowe funkcje. A, czyli to jest to samo, sorry. No, przejrzyjcie sobie, co tu właśnie w tym demku jest, ale wiadomo, że towarzyski i właśnie ta Volta. Konfiguracja, ewentualnie ustawienia gry. A, czyli tu jest amator. Dobra. Ale gramy sobie jeszcze jeden. Szkoda, że nie ma dłuższych tych spotkań, ale tam będzie można sobie ustawić wszystko już w pełnej wersji.
Oké, nog heel even, dan gaan ze hier aftrappen, Amsterdam.
Teraz sobie pomijamy. I spoko.
Dus geef deze spelers wat liefde en laat van je horen.
Znowu w Amsterdamie. To się da jakoś pominąć? W sumie nie, ale spoko.
We zijn begonnen.
Znowu jest ten trener. No tak się tutaj demko zawsze takimi rządzi swoimi sprawami. Dobra. I już sito. Na amatorze. I tu nie wiem, bateria się kończy. O, i tutaj włączyłem jakoś replay. Spoko.
En er wordt weer gevoetbald.
Takie bardzo, bardzo szybkie.
Het schot wordt gelost.
O kurde. Oj, strzelił. No dobra.
1-1.
Spoko. Zobaczymy, jakie tu triki mają. Ach, Ronaldinho chciał.
Ja, een vrije tackle.
Kurczę, uwaga, bo może strzelić. Dobra.
Ik hoor jullie niet.
No fajne. Naprawdę fajne to jest, przyjemne. Wolę to niż właśnie takie... Ale ładnie. Niż takie duże mecze na razie. Będę zdecydowanie tą woltę pykał. I tutaj będzie można też kustomizować jakoś tego bohatera, ale to zobaczymy właśnie w tej karierze. Ja raczej sobie odpalę tę karierę. Oj, będzie. Kurde, nie trafił. Już za mały kąt był. Dobra, ale te brameczki malutkie, nie? Właśnie. No, ale ładnie, ładnie. Tu się wydaje, że mała ta bramka, ale... Super.
En ze zijn weer bezig.
I tutaj na pewno trzeba uważać, jeśli stracimy piłkę, to może być... Ale shita. Dobra, zobaczcie, że jest 3-2.
Nog eentje voor de winst.
Co? Ale bomba. Ale bomba poszła. No. <laughs> Góra jednak nie jest zabezpieczona. Ej no, pusta bramka. Ach. Ale triki to będą ostre, muszę się trochę podszkolić.
Goed blok.
Jak prawie mi strzelił na 4. Dobra.
Baby. I told him no tick straight cash, baby.
Kurde, muszę uważać tu.
Hij raakt het metaal. Over een minuut gaan we pauzeren.
<laughs> Ej, fajny. Fajne to było zagranie. Ach. Dobra, jeszcze mamy piłę. <laughs> A, to też było ciekawe. No, zobaczymy. Jak tu się będzie grało na dłuższą metę, jak już troszkę opanuję jakieś triki. Może też w piątkę jakoś zagrać. Ach, ale sito.
Nog 30 seconden voor de rust.
Fajne podania, nie?
Goede tackle, goede tackle.
Niektóre rzeczy to oni tak w sumie normalnie robią. Bez robienia jakichś trików po prostu tak podają, nie? O. Albo tutaj.
You wanna learn? Okay, let me teach you, hunt. It goes. If he ain't paying your bills,
Ach. Dośrodkowanie. <laughs> 3-3, ale tam... Co tam są sekundy, czy co?
We gaan verder.
Tak, 4 sekundy zostały. Jeszcze mi strzeli. Kurde, strzelił mi w ostatniej. No nie wierzę. To może byłaby druga połowa jakoś. Kurde, ale tu szybko bramki idą, no. No nic, przegraliśmy. To jeszcze jeden. Ależ to super. Tylko tutaj to by trzeba pomijać. No ale dobra, gramy nexta. No i bardzo spoko. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy testowaliście? Ja to w ogóle jestem taki, że gram tylko towarzyskie, mnie nie interesują jakieś tam inne tryby, te ultimate'y, więc ja wiem, że tam się dzieją dantejskie sceny w tej grze, ale
Beginnen met de wedstrijd. Maar eerst wil ik wat meer van jullie horen. Zorg dat heel Amsterdam je hoort.
jeśli chodzi o jakieś te paczki i tak dalej, ale mnie to w ogóle nie obchodzi. A rozgrywka jest super. Rozgrywka jest super tutaj.
De wedstrijd loopt.
Będzie fun. What? Co ja teraz tu miałem? Co to za podpowiedzie? Nie chcę tego. No. Będzie bramka? O kurde, ale sito.
Dat is nummer 1.
Dobra.
De bal rolt. 1-0.
Dobra. No, dlaczego tu?
Hier gelijkmaker moet scoren.
Pusta bramka była. Kurde, zaraz mnie rozjadą.
En zo maakt het 2-0.
No. I 2-0 już. Dobra, nie ma przelewek.
En de tijd loopt weer.
Ach. Się wycofali. Dobra, strzelimy sobie.
Doelpunt! En dat lijkt de wedstrijd.
Właśnie takie sytuacje mogą być często, nie? Gdzie
En ze zijn weer bezig.
mamy pustą bramę. Na przykład ostatniemu obrońcy przejmiemy piłkę i elo, nie?
Net de tackle, goed ingegrepen.
<laughs> Dobra, odrabiamy.
Ze komen langs zij.
A ile tam jest minut? Może się uda jakąś drugą połowę zagrać.
En er wordt weer gevoetbald.
Ach. Kurczę. Chciałem mu podać ładnie. 2 minuty chyba gramy tylko, nie? Albo 3. Nie.
Zo zet je een blok. Heerlijke treffer.
<laughs> Dobra, 3-2.
En die brengt een voorsprong.
Wyjazd od razu poszedł.
Als ze weer scoren, is het voorbij.
Spokojnie to purpur.
Goede tackle, goede tackle.
Dobra. No i w sumie takie... O, takie strzały mogą być często. Uuu. No i co?
Het geluk komt er even.
<laughs> Nie chciałem.
Nog 60 seconden tot de rust.
Że oni mogą trafić.
Oh, dit had toch de gelijkmaker moeten zijn?
To czekamy, jeszcze jest minutka. Tego nie mogę wykończyć. Nie, nikt mnie nie broni. Dobra.
Het is beklonken.
Tu chyba powtórka na tym klawiszu jest, o. Takie rzeczy też się będą działy, ja się nie zdziwię. Jak na wyższych poziomach nawet. No dobra. Moim zdaniem bardzo fajnie się gra. Także tutaj premiera jak najbardziej będzie grana. I już w sumie ja będę 21 dostępny, myślę, że od razu wam pokażę. No i dajcie znać, czy robimy jakąś taką karierę właśnie w tym trybie Volta, bo wiem, że będzie coś takiego. Jeśli chcecie, no to tutaj na odcinkach, ale na pewno będziemy grali sobie na streamach. I dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć też normalny mecz, jak wygląda w sumie tutaj, bo <laughs> gramy sobie tą Voltę, ale no FIFA normalna też myślę, że warto sprawdzić. Także dzięki bardzo za oglądanie. Kto dotrwał do końca, niech napisze Volta. I do następnego. Hej, hej, hej.